Halo, halo, witam serdecznie w piątym odcinku z serii Redfall. No i w dzisiejszym materiale wygramy kolejną misję główną. E, więc proszę bardzo, macie opis, Głos w ciemności tak zwany, i z tego co widać z opisu, będzie to misja w rozgłośni radiowej i sklepu z płytami, więc zobaczmy, akceptuję misję.
Wiem, skąd w tych kultach tylu ludzi. W ósme urodziny byłem u kuratora dziecięcego. Mama się nie stawiła. Jak zwykle. To w porządku chcieć dołączyć do czegoś wyjątkowego. Skończyć z bankructwem, szaleństwem, strachem. Odetchnąć. Wiem coś o tym. Mają na to różne sposoby. Sęk w tym, że masz poderżnąć sąsiadowi gardło, by cię przyjęli. I ja podziękuję. Nie odpowiada mi to. Używają rozgłośni, by wabić ludzi do stoczni. Składają fałszywe obietnice i łapią potrzebujących. Koniec z tym.
Dobra. Wyłącz fałszywą transmisję o akcji ratunkowej w Dead Coach Catch Records. Poszukaj zaginionych cywilów w stoczni.
Witaj, skarbie.
Dobra, więc zobaczmy na mapie, jak się prezentuje sytuacja. Głos w ciemności, głos w ciemności to są dwie lokacje. Mieszkanie Ewy to już inna misja, czyli idziemy pod tym. Zaznaczamy i na trochę nowe tereny się okazuje. Nad ocean, nad morze sobie pójdziemy, proszę bardzo, zupełnie nowa lokacja i zobaczymy. No dobra, droga jest jednak całkiem rozległa. Mamy kilku przeciwników po drodze, już nawet było widać pierwszych wampirów. Ale w sumie nie będę się jakoś pojedynkował z każdym. No witam.
Nie można mnie tknąć.
Ciekawa sprawa, jak potrafią jednak uniki wykonywać. No, na stan obecny nie jest to najwyższy poziom trudności. Zobaczymy jeszcze później. Kolejne latające wampiry. Czy headshot w ogóle nic nie zadaje? Naprawdę? Chwila, moment.
Nie wygracie.
Nie, czasami wydaje mi się, że z pewnością strzelam headshota, ale potem okazuje się, że zero obrażeń. Czy to należy jakieś opadanie przycisk pocisku przewidywać? Chyba nie.
Sprytni są, ale trafiły zęby na kamień.
Nie wiem, czasami o wiele ciężej zaatakować ze snajperki na dalekiej odległości wampiry, bo jeżeli chodzi o zwyczajnych kultystów, to w sumie nie ma problemu.
To jedna z tych tablic pamiątkowych.
No, okej.
Jakiś wampirzy zwiadowca.
Tędy z kolei? Strażnik?
Otaczają nas!
Zaraz, zaraz. To są całkiem mocne obrażenia. Ej, kurde.
Tak lepiej.
Dobra, banda wampirów jest jednak trochę przerażająca. Gdzie miałbym uciekać? Tędy? Dobra, D.
Przed nami radiostacja.
Zabiję cię dla zemsty!
No, powoli wrogów morduję, ale szczerze mówiąc, w szczególności ten elektryczny przeciwnik jest bardzo mocny.
Nie dam się tak łatwo!
Pierwszy raz widzę podobnego.
To wszystko, na co cię stać!
Nareszcie. Walka z minibossem załatwiona. Zostało nam tylko i wyłącznie jedno leczenie. Sprawa nie prezentuje się najlepiej.
Znikam. Jeszcze mnie nie zabili.
No zaraz, ten przeciwnik jest po tej stronie?
Mam cię!
Gdzie jesteś? Teraz mnie wkurzyli.
Dobra, przy okazji nowy poziom. Udało ci się odblokować ostateczną umiejętność Jacoba per, perfor, perforatora serc. Naciśnij V, aby przyzwać swój karabin zwany perforatorem serc. Dobra, zadaje olbrzymie obrażenia i namierza wrogów. No, zobaczymy.
Straż Przybrzeżna U S A przeprowadzi powietrzną ewakuację na obszarze stoczni Samuelsa.
Mamy ultimate zaznaczony przy życiu.
Bezpieczną ewakuację z wyspy.
Dobra, chyba większość wrogów w takim razie została załatwiona. Jedynie należy skupić się na eksploracji. Klucz do studia Dead Coach Catch Records. Dobra, wytrych. Witam.
Pomóżcie mi!
Koleś był całkowicie zamknięty, się okazuje. Poszedł do kozy, powiedzmy. Pistolet sygnałowy. Wystrzeliwuje łatwopalny pocisk, który odbija się od podłoża, podpalając źródła zagrożenia i wrogów, z którymi się zetknie. Dobra. Swoją drogą, jak wygląda ptak? A, dobra, myślałem, że przez ściany może jeszcze przechodzić. Akurat nie próbowałem wcześniej podobnego rozwiązania. Tyle, że wrogowie znajdują się na górze. Przed chwilą akurat byli widoczni, pojedyncze. Zobaczymy. Może rewolwer. Do Lilith, proszę przeczytaj. Mam nadzieję, że wszystko z tobą w porządku, ale zaczynam się martwić. Nigdy wcześniej nie opuściłaś ani jednej audycji o drugiej, ale od dwóch tygodni mamy ciszę na antenie. Jeśli martwisz się o swoją przyszłość tutaj i utknięcie na nocnej zmianie, porozmawiajmy o tym. Chcę ci obiecać, że wkrótce dostaniesz lepsze godziny, ale nie mogę, jeśli po prostu nie pojawisz się przez kilka dni. Proszę zadzwoń do mnie, kiedy to przeczytasz. Raef tak zwany.
No przy okazji całkiem nieźle prezentuje się destrukcja szkła. Zobaczmy. Czy aby na pewno? Czy mógłbym zrobić kółko? Nie, nie mogę, okej. Myślałem, że jeżeli będę strzelał naokoło, to na środku pozostanie szkło nierozwalone. <laughs> Czasami tak to się prezentowało w niektórych symulacjach szkła na przestrzeni gier. No a tutaj dobrze zostało zrealizowane.
Zrobione. Żaden cywil już się nie nabierze. Wszyscy, którzy dali się oszukać i poszli do stoczni, nadal są w tarapatach. Idziemy po ciebie, doktorze Addison. Spodziewaj się nas.
Jeszcze jakieś dodatkowe informacje? Zaraz, zaraz, bo są kolejni przeciwnicy, nie z tej strony. Kolejna wiadomość urodzinowa. To już chyba nie jest jakieś super ważne. Tędy. Nie wpuszczać Byrona do sklepu z płytami. Dręczy mnie i Mil w naprawdę nieprzyjemny sposób. Cały czas zaprasza nas do swojej piwnicy. Przysięgam, że ostatnim razem zachowywał się, jakby był naćpany i widziałem krew pod jego paznokciami. Może tylko je obgryzał, ale tak czy inaczej to jakiś świr April, April. Dobra. Jeszcze piętro wyżej dałbym radę wejść. Karabin snajperski, ale ja osobiście chyba mam na wyższym poziomie. Zobaczmy inwentory rzeczywiście. Nie ma co zmieniać. Mapa. Jeżeli chodzi o misję główną, czyli to już możemy deaktywować, to jest natomiast stocznia naszym drugim celem. Okej, słychać? Witam.
Ech, to koniec. Załatwiliśmy ich.
Ale co to za magia, że cała woda nawet nie może dopłynąć. Tsunami się zablokowało. Ciekawa sprawa. Jakie to ma podłoże w fabule? Jakim sposobem zostało to wykonane? Może to polimery niczym w Atomic Heart. Też polecam zobaczyć tamtą produkcję. Bardzo wysoki poziom dopracowania moim zdaniem.
Wszędzie jakieś cewki, Tesli. Trzeba uważać. No raczej dosyć szybko przejdę. O, proszę bardzo, i tak musimy na drugi, na drugą stronę portu się dostać. Tę misję zrobimy w wolnej chwili. Tak chyba się nic nie stanie. Dobra. No ciekawe, prezentuje się wizja świata. Jeszcze wiele interesujących lokacji do sprawdzenia.
Przyspiesza. Zwalnia.
Przejście od kanałów. Zobaczmy.
Stocznia, suchy dok i trochę złomu. No i ślady obecności bzdurnych kultystów.
Boże!
Otaczają nas!
Kurde. Jak się strzela najgorzej? Nie potrafię strzelać najgorzej. No zaraz. Zaraz, zaraz, co się dzieje? O kurde.
Ach, tak lepiej.
Akurat mnie zaszli z dwóch stron, chyba jeszcze za pomocą gratu. Mało przyjemna sprawa. Chyba już większość? Rzeczywiście granat. Prawdę mówiąc, jestem na dosyć ryzykownej lokacji. Nawet nie wiem, czy to jest misja główna, czy jednak wykonuję rzeczy trochę trudniejsze. Tędy? Dodatkowa punktacja. W każdym razie znajdujemy się w porcie, sześćdziesiąt metrów od misji jesteśmy, więc
Ja wciąż żyję.
jesteśmy już nieopodal.
Już nie.
Przydaj się na coś.
A to jest jakiś mało przyjemny wróg, wysysacz tak zwany. Zaraz, ciekawe, czy przez ścianę możemy jeszcze atakować za pośrednictwem wysysania. Czy wystarczy, że pójdę jakoś za ścianę? Chyba rzeczywiście. Kurde, dobrze. Dobra, sytuacja jest trochę ryzykowna, to z pewnością.
Znikam.
Pożyć?
Ostatni.
Dobra, to było ryzykowne.
Ale mam chęć na fajkę. Mam mały problem! Jeśli cię nie znajdę, oni to zrobią! Je... Pomóż!
Muszę od niego uciekać, nie ma opcji. I zaś jakieś życie. Co ten wróg w ogóle kombinuje? On mnie widzi, czy jak? W sumie pod V, jeżeli wykorzystam, mamy nową snajperkę. A, okej, dobra. Czy mamy po prostu aimbota? O rany, ryzykowna misja, ale raczej wszyscy zostali prawie załatwieni.
Hej! Może nie wszystko stracone, ale tchórzy tu nie wpuszczają.
Ktoś tam jeszcze stoi i będzie przyzywał sojuszników niedobrze.
W takim razie jesteśmy koło budynku docelowego. No, jedna z cięższych misji ewidentnie. Wampir, który wysysa krew. Mało przyjemna sprawa. Ale jak na mapie prezentuje się sytuacja? Stocznia Samuelsona. Nie wiem, postaram się odnaleźć nasz główny cel. Ale stocznia jest jednak całkiem sporych rozmiarów. Może jakoś od góry wejdziemy. To też byłoby trochę ryzykowne. Przy okazji dodatkowe dusze, co one w ogóle dają? Amunicja? Jakieś amunicje zbieramy. Może się przydać. Może wejście od góry będzie trochę bardziej efektywne. Proszę bardzo. Rzeczywiście.
Pokaż mi coś dobrego.
Człowieku widmo. Wielu z nas od dawna czeka taką szansę. Wiemy, że widzisz wszystko, co się dzieje na wyspie. Wszystko to jest twoje. My jesteśmy twoi. Wiesz o pracy, którą wykonujemy. Dla ciebie. Dla krwawego czasu.
Wycofuję się.
Bez krwi jesteśmy.
Trzeba wydostać tych cywilów, zanim cholerni kultyści wszystkich zabiją.
Dzięki niej nas słyszysz.
Już mnie tak szybko jeden usłyszał, się okazuje. Mało przyjemna sprawa. Zbyt głośno się zachowywałem. Dobra, za pomocą snajperki. Uwolnij uwięzioną osobę. Hasło na samym środku. <laughs> Jak w ogóle zachowuje się sztuczna inteligencja? Miał koleżankę i co? Umarła obok niego, ten nawet nic się nie zorientował. O co chodzi? Ktoś tam jeszcze jest pod nami.
Chyba jakiś ostatni wróg. Gdzie on się chowa?
Leć, gnido.
Przed chwilą widziałem znaki zapytania, a dokładnie w tym miejscu nie ma. Dziwne.
Poszli sobie. Już nie wrócą. Dzięki. Źle to wyglądało. Nie wierzę, że żyję. Chcę do domu. Nie wierzę, że żyję.
A, dobra, czyli to są więźniowie, gdzie oni uciekają w ogóle? A, okej, jasna sprawa. Przenikają przez ścianę. To ma sens.
Błagam, spójrz na słońce. Nie domyślasz się?
Dobra, pytanie, co jeszcze muszę w sumie zrobić? Może gdzieś podejść, czy jak? Mamy czterdzieści metrów dalej misję niby. Zaraz się przekonamy.
Gorszej sytuacji.
Pora na zwiat. Znikam.
A, nie przejdę.
Kultyści robili tu przedziwne rzeczy. Ciekawe, co to było.
Czemu ten się tak świeci? O kurde, jest mutant.
Jesteś
Dobra, fajne materiały, proszę bardzo. Hakuj. No, to są fajne materiały, z pewnością. Dodatkowy karabin na poziomie trzecim.
Więc oni też próbowali znaleźć człowieka widmo? Mamy szczęście. Założę się, że Anna wie, co można z tym zrobić.
Dobra, w takim razie chyba możemy wrócić pod T, zobaczmy. Szybka podróż. Dobra, więc standardowo uzupełnianie amunicji. To jest jedna kwestia. Co jeszcze? Ulepszenie broni, broni zbrojownia. Odśwież asortyment. A nie, bo jeżeli ja odświeżam, to wtedy chyba się przedmioty zmieniają i tyle. To trochę głupia sprawa.
Dobrze cię widzieć.
Leczenie?
Jak się czujesz?
Nie stać mnie. Kurde, co ja jestem taki biedny?
Nie sądziłem, że będę liczył na kogoś takiego jak pani Krillman.
W sumie zupełnie różnie prezentują się postaci. Jeszcze niektóre wyglądają w miarę normalnie, ale twarz u tego kolesia jakby, nie wiem, z plasteliny była ulepiona. No jeszcze mamy dodatkowy punkt umiejętności, to zobaczmy. Pójdziemy w snajpera. Nasze zwiększenie ilości odnowionego zdrowia przy jego niskim poziomie. Czy to jest aż takie przydatne? Nie jestem pewien. Tędy zasłona jakaś dodatkowa. Zasłona zapewnia odporność na obrażenia tobie i pobliskim sojusznikom, gdy jest aktywna przez krótki czas po jej zakończeniu. Ataki wykonywane pod ukryciem zasłony zadają dodatkowe obrażenia. Okej, jeżeli będę chciał grać na ninja, to z pewnością. Okej. A też jakieś dodatkowe gniazda wampirów się pojawiły. Dobra. A to już będą chyba na kiedy indziej misje.
O, hej! Wybacz, <laughs> ciężko mi się skupić.
Jak się jeszcze prezentują zadania w tej lokacji, mamy trzy zupełnie nowe. No, będę tak podchodził, że każdy odcinek to jedna misja zapewne. Więc tak, jeżeli interesuje was kontynuacja, jak to będzie dalej wyglądało, to polecam zostawić lajka, suba, dzwonka. No i w sumie tyle. Ja się z wami żegnam, do jutra.